Dzień dobry, dzień dobry. Kawka jest. Kot też jest. On już tutaj chce na kolana przyjść i się popieścić. 6:20, zaspaliśmy trochę, więc spinamy się szybciutko i szykujemy. No ale podejrzewam się, że możemy się trochę spóźnić. Mam nadzieję, że się nie spóźnimy. Ja już wróciłam, słuchajcie, dziewczyny zawiozłam i zrobiłam sobie śniadanie. Kupiłam świeże bułeczki, tutaj jeszcze chlebek. I co? Sałatka, herbatka z miodem i cytryną, kanapeczki i zajadamy śniadanko. Smacznego! Widzicie, gdzie jestem? Przyszłam do lasu na grzyby. Wyszłam na grzyby. Bo powiem wam, że muszę sama z sobą psychicznie trochę posiedzieć. Więc wyszłam się zrelaksować do lasu na grzyby. I rano Laurę zawiozłam, Amelkę zawiozłam, bo Laura wczoraj w ogóle już nie kasłała, nawet wieczorem nie kasłała. Dzisiaj rano tylko takie <clears throat> trochę było, ale mówię to bez przesady. Niech idzie, bo nie ma gorączki, nie ma nic, energia ją rozpiera, niech idzie. Trochę nam się przyspało i ledwo co, ale się wyrobiliśmy do szkoły i do przedszkola. W sensie do szkoły, bo ta Amelka na 8, bo do przedszkola, tak wiecie, na 8:30 może być, ale to już za jednym zamachem jedziemy. Wyrobiliśmy się, udało się na szybkim tempie. Jakieś mam oczy podkrążone. W ogóle dzisiaj słabo spałam, wam powiem. Słabo spałam. Budziłam się co godzinę, co pół godziny, jakoś tak nie mogłam pospać. I dlatego potem nad ranem mi się najlepiej spało, najlepiej mi się przysnęło, no ale trzeba było wstawać. I tak, no i mówię, idę do lasu, odpocznę sama z sobą, w ciszy takiej, pozbieram sobie grzybów, wzięłam z sobą ochroniarza, tak, ochroniarza wzięłam z sobą i tak wiecie, trochę las uspokaja. Nie wiem jak was, ale mnie tak, więc daleko też nie pójdę, bo przecież już mój Paweł jest w domu i już weź telefon, bo idziesz do lasu, daleko nie idź, weź to, weź tamto. Zawsze powtarzał, że w lesie u nas tutaj jest najbezpieczniej, bezpieczniej niż w mieście, a teraz jak mówię, idę sama do lasu, to panikuję. Słuchajcie. Bo jak z Laurą sobie chodziłam na spacery, to wiadomo, z nią daleko też nie pójdę, tylko tu blisko drogi. A on myślał, że ja chyba idę het, het, nie wiadomo gdzie. Dobra, nie rozgaduję się, idziemy zbierać grzyby. Ciekawe, czy będą. No i na sam początek I tam następny kanie. Bierzemy kanie. Z kań można, słuchajcie, zrobić też przecież fajny sosik. Kanie smażymy jak kotlety. Więc bierzemy kanie. Patrzcie, jaka ładna kania. Smażymy jak kotlety, więc super. Z tą nogą wezmę to może potem, nie wiem, do sosu czy do czegoś, do ususzenia chyba też może być kania. Wzięłam sobie taki kubeł, jeszcze wzięłam torebkę, bo chciałam w jedno miejsce iść, a tam będzie fajna, mam nadzieję, jakaś jeszcze koniczyna dla królików, że może coś jeszcze znajdę. Pełno liści już. No i to tak. Tak to wygląda. Siadanko zjadłam, herbatkę wypiłam. I w las idziemy, w las. Sonia! Sonia, cieszysz się? Tak, ona to lubi spacerować. Dobra. Ciekawe, czy coś konkretnego znajdę. Tutaj coś jest, ale nie wiem, co to. To jakiś psiak. One są podobne. Nożyka zapomniałam zabrać. One są podobne do maślaków, te psiaki. Trzeba uważać. Dobra, idziemy. Przeszłam trochę po tym rezerwacie, ale tutaj to nic nie ma. Totalnie. W zagajniku tam dwa maślaczki, ale idę... Nie, Boże, dwa zajączki. Ale idę jeszcze w jedno miejsce zobaczyć, bo wcześniej miałam iść, ale jechał samochód i tak dziwnie jechał i dziwnie stanął. I się trochę wystraszyłam i się zawróciłam, poszłam gdzie indziej. W sensie weszłam do tego rezerwatu, a tutaj to nic nie ma i tylko wiecie, tak niepotrzebnie chodziłam, ale widzę, że już ten samochód odjechał. Jakiś facet jechał tym samochodem, taki jakiś dziwny. Tak mnie Paweł wystraszył, jak wychodziłam, że wiecie. No i on pojechał już daleko, w sensie już ten, i on nawet samochodu chyba nie wyszedł, ten facet, nie wiem. Sam był. No to teraz się szybko wracam tam do końca, do tego zakrętu. Tam jest taki jeszcze zagajnik na maślaczki. Idę tam zobaczyć, bo jest zimno. O, tutaj tak jak otwarta przestrzeń, to jest zimno. Wieje straszny wiatr. I wiecie, jest tak nieprzyjemnie. A w lesie to tak wiadomo trochę jest. No nie ma takiego wiatru w lesie w środku. Dobra, jesteśmy.
Tutaj ostatnio nakosiłam trochę, jak byłam. Co nagrywałam ostatnio? To tutaj w tym miejscu trochę było. Ale wtedy była jeszcze duża trawa, bo to był sierpień. Coś jedzie. O, jaki ładny. Czerwony. No i tutaj, gdzie były takie podgrzybki, koźlarki. Nic. Lipa. Uhuhu. Nie ma grzybów, moi drodzy, nie ma. To idziemy do domu. W takim razie na kawkę i idziemy sprzątać i ogarniać. Nie ma co się kręcić. Idziemy, Sonia, do domu. Tak? Sonia? Idziemy do domu? Co ty masz tam? Pokaż. Pokaż, co masz, Sonia. O Jezus, jakąś kość znalazła. Pokaż. Pokaż, co znalazłaś. Pokaż. Pokaż. Muszę jej zabrać, bo jakąś kość znalazła. Więc tak. Nie ma co chodzić. Trzy zajączki, dwie kanie. Chyba za zimno jest. Powiem wam, że są noce strasznie zimne. I chyba dlatego nie ma. Z drugiej strony dzisiaj mamy wtorek. Sobota, niedziela też grzybiarze u nas tutaj przyjeżdżali ludzie, bo pełno samochodów stało. Chodzili, zbierali. Być może jeszcze te grzyby nie wyrosły. Więc pójdę sobie w czwartek albo jeszcze w piątek. Przed weekendem. Bo wiecie, w weekend będzie pogoda prawdopodobnie, to znowu się ludzie tutaj zjadą i wyzbierają. A tak sobie pójdę. No, i może coś jeszcze sobie znajdę. Bo tam w głąb lasu to ja tam nie idę, bo się jeszcze tam zgubię. <clears throat> Tam wiecie. A już jest koło 11. 2 godziny mi się zeszło chodzenia. Powiem wam, że no dobrze, będę spała chociaż dzisiaj. Się nawdychałam powietrza i tyle. Jeszcze przecież ma być od czwartku jakieś ocieplenie. Tak, teraz jest tak trochę wilgotno, bo padało przecież. Ciepło by się zrobiło, to może by coś wyszło. A tak to gucio, nie ma. Idziemy na kawę i na pączka, bo sobie kupiłam.
Na chwileczkę się tylko przyszłam odezwać. Słuchajcie, bo za 15 minut muszę wychodzić, bo jest 15. Najpierw po Laurę, potem po Amelkę, ale bo Amelka ma do 16, Laura do 15. Po 15 ją odbiorę, po podwieczorku oczywiście. Ciekawe, jaki minął pierwszy dzień. Jeszcze stanę w sklepie, muszę kupić bułkę tartą i te trzy kanie usmażę sobie, jakaś mucha mi tam lata. I te trzy kanie usmażę sobie chyba na kolację. Pawłowi tam już ślinka ciekła do tych kań, ale nie wiem, czy zostaną. <laughs> Zjemy sobie z Amelką po kotleciku takim. I co? I muszę bułkę tartą kupić, bo mi bułka wyszła z domu, nie ma bułki. Powiem Wam, że pogoda za oknem to jest tragedia. Padał, nie, też dzisiaj nie padał, w nocy padał deszcz, ale rano było słońce. Jak byłam na tych grzybach, to było w miarę słoneczko wychodziło. Myślałam, że się rozpogodzi, ale niestety nie. Co jeszcze? Wiatr. Ten wiatr po prostu mnie usypia. Ja bym najchętniej się położyła i poszła spać. No dwie kawy wypiłam, trzeciej już nie wypiję. Absolutnie, bo to będzie dla mnie już za dużo. Zresztą tej drugiej to nawet całej nie dopiłam. I no i teraz się tak zachmurzyło. Jeszcze bardziej wieje, tak jakby miało padać, nie wiem. Mam nadzieję, że nie będzie. <clears throat> I co? Jadę po te dziewczyny, przyjadę i nie wiem co dalej. Zobaczymy. Bo nim przyjadę, to będzie, wiecie, już przed 17, bo to się zejdzie po Amelkę o 16, nie ona przyjdzie do sklepu jeszcze na chwilę. Nic takiego nie będę kupować, tylko tą bułkę. Rano kupiłam te chleby i to tak, wiecie, tu zrobię ten, tu teraz już ciemno i to te dni takie teraz będą takie nic specjalnego. A jeszcze muszę gary pochować, bo tu mam gary, jeszcze muszę pochować. Albo nie będę chować, bo pewnie jutro będę gotować, nie wiem, zobaczę. <laughs> I co chciałam powiedzieć, to jeszcze to, że jutro na targ jadę, bo jest środa, muszę jechać na targ, bo tam psu takie skrawki mięsne kupuję. No i zabieramy z sobą tą sąsiadkę.
Naszą, tą co ma te kozy, co mi daje tam mleko, bo dzwoniła, pytała się, czy jedziemy, bo chciała sobie kury kupić, takie wiecie, te jajeczne. I to ją weźmiemy, niech sobie ona wybierze takie, jakie chce tam po swojemu. To pojedzie z nami, rano ją zabierzemy, rozwieziemy dziewczyny i pojedziemy prosto na ten, słuchajcie, targ. Ja może tam parę rzeczy jeszcze kupię i tak to jutro takie plany. A potem jeszcze Paweł chciał kartofle kopać. Jak nie będzie padać, to może kartofli wykopię, to będę musiała pewnie trochę pozbierać. Ale to wszystko jutro. Dzisiaj na razie jest dzisiaj i tyle. Dobra, ja się szykuję i jadę po te dziewczyny, ale mi się tak nie chce nic, że po prostu... Ciężką noc miałam w ogóle, wam powiem, bo strasznie mi się źle spało dzisiaj, jakoś tak się kręciłam, wierciłam i w ogóle. I rano najlepiej się spało. To już chyba wam mówiłam dzisiaj. Rano się najlepiej spało, ale trzeba było niestety wstać. No, dobra. I ten. Tak patrzę na te włosy, takie memlam te włosy. Dzisiaj jestem jakaś nie do życia. Dzisiaj nie będzie fajnego vloga. <laughs> Nic mi się dzisiaj nie chce. Dobra, szykuję się. Jadę już i przypomniało mi się, dlatego się odzywam znowu z samochodu. Słuchajcie, bo tutaj jedna osoba mnie ostatnio prosiła, żebym pokazała tą suknię ślubną bratowej. Żeby chciała ją zobaczyć na zdjęciu. I tutaj mi napisałaś, żeby pokazać, nawet twarzy zakryć. No tak, ale ja właśnie nie mam takich, patrzyłam, ja mam zdjęcia ich, ale na przykład tak jak stoją przed kościołem, stoją, jak wyszli, i tam jest sporo osób, więc ja nie wiem, jak to zrobić, żeby te wszystkie emotek, <laughs> tyle emotek bym musiała tam naćkać, wiecie. I tak sobie właśnie myślę. Z sali mam jakieś zdjęcia też, bo wiecie, ja nie robiłam dużo zdjęć, nie robiłam dużo zdjęć, bo i tak był fotograf, więc my tam też dostaniemy zdjęcia, jak my tam będziemy na tych <laughs> zdjęciach. Takie wiecie, no niektóre pozowane były i tak dalej, ale takich w telefonie to zbytnio nawet nie robiłam. No jakieś tam mam, ale za dużo jest tam osób, żeby ich, wiecie, wyemotkować, jak to się mówi, czy tam pozakrywać te twarze. I te zdjęcia są z daleka, tak z bliska to nawet nie mam takiego zdjęcia, bo ja kościół, bo kościół był, wiecie, na górze, po schodach, sporo tych schodów było do kościoła, a ja stałam na dole i tak cyknęłam zdjęcie i tak to nawet nie będzie tak zbytnio dobrze widać tej sukienki.
Jeszcze zobaczę, czy nie ma Amelka jakiś, a jak nie będzie miała, no to wybacz, ja wstrzymam się po prostu z tym, bo ja pamiętałam o tym, tylko wiecie, zawsze coś, zawsze coś i zapominam wspomnieć, że wiem. Więc jeżeli na przykład nic bym tutaj nie wybrała z tych zdjęć, to po prostu jak dostanę te zdjęcia takie od fotografa od nich, czy tam z jakiegoś albumu, czy coś, no to może wtedy będzie mi łatwiej, bo będą oni tak, wiecie, na przykład na zdjęciu ładnie i będzie ta sukienka z bliska, no to wtedy będzie mi łatwiej tylko ich twarz zakryć, dwie twarze ich i zrobić, no i pokazać tą sukienkę tak w miarę z bliska. No bo jak tutaj ktoś chciał zobaczyć, no to żeby ją już tak zobaczył, tą sukienkę, a nie tam z daleka, no coś białego, <laughs> prawda? Wiecie, o co chodzi. Tak sobie właśnie pomyślałam, więc jeszcze zobaczę, czy nie ma Amelka. No a jak nie, no to ten. I tak będę się wlekła za tym autobusem, bo tu jest teren zabudowany. No i tutaj teraz bym go, wiecie, wyprzedziła. Ale tutaj panowie w niebieskim ubraniu lubią bardzo stać. Więc takie ryzykowne trochę. Lepiej się trochę powlec już za tym samochodem, niż dostać, wiecie co, mandat. No. Więc teraz te mandaty tak podnieśli, że trzeba naprawdę uważać. I tutaj zakręt za zakrętem. Bo myślałam, że stanie na przystanku, to bym go wtedy wyminęła. A tak to teraz ostry zaraz zakręt będzie, więc też nie mam nawet jak go tutaj wyminąć. Dobrze, że tak, ale też mam dużo czasu, więc nie spieszy mi się. Wolę mieć parę złotych w kieszeni niż płacić mandaty. No. To tyle co do tej sukienki. To jak spróbuję. I to w tym vlogu. Jak mi się spróbuję to zrobić. Jak będzie tak kiepsko to widać, to nie puszczę, a jak będzie to dobrze widać, to puszczę, a ewentualnie poczekamy do tego, Boże, do tych zdjęć, co będą i wtedy pokażę tak, no żeby było tak okazale widać. No, dobra, to ja się wlekę tutaj dalej. O, skręca. No to super. To skręcaj. A nie, nie skręca. O, wymija. Coś robią na drodze.
Widzicie? Jedzie na kierunku. No co za jakiś kierowca, bombowca. Dobra, mijamy. Więc... No, więc tyle. Dobra, nie przyciągam, bo widzicie, ja się tu zapatrzyłam i tak będę wam smęcić. Jadę po te dziewczyny, po kierowniczkę moją najpierw. Jak było w przedszkolu?
Cześć. Cześć.
Super? A tak nie chciałaś iść dzisiaj. <laughs> Fajnie było. No to dobrze. Zadowolona jesteś? Na jutro trzeba przynieść patyczek od wykałaczki albo patyk jakiś z lasu, bo będziecie robić coś liście na patyku.
Czemu? A, arbuza chyba.
Coś tam będziecie. Muszę patyk, iść do lasu po patyk. Albo i dam No mam, ale one takie malutkie są.
A nie może być wakacka?
Dam ci wykałaczkę, dam ci patyk z lasu i zobaczymy. Dobra, jedziemy teraz po Amelkę. Akurat mamy 20 minut i jedziemy. Czekamy na Amelkę pod szkołą i tutaj co mamy? Pokaż. Jakie ładne kasztany, pełno kasztanów tu leży.
Nie mam
Nie masz ręki? Może jakąś torebkę teraz. To kładź na razie tutaj do samochodu. Dobra, sobie pozbiera trochę kasztanów. Tu masz takie ładne, o. Wiesz, tu.
Nie.
No, tu jest kasztan w środku, trzeba to rozłupać. Tak jak, no tak jak tu masz rozłupany, widzisz?
To? To można jeść?
Nie, to trzeba otworzyć, tylko to kuje nogą. O, widzisz? O, i w środku jest.
<laughs>
No.
To stąd się pojawiają kasztany?
No tak, stąd się pojawiają. Wróciliśmy, słuchajcie, jemy gołąbki z bułeczką. Nie gotuję kartofli, bo mi się nie chciało, nie, po prostu nie chciało mi się. Więc Laura je pizzę, takie pizzerlinki malutkie. Mieliśmy je takie małe pizze, bo chciała, ale ona jadła obiad w przedszkolu, a my z Amelką zjadamy bułę i co? I gołąbki. O ludzie, ja już jestem dzisiaj nieprzytomna. Przyszliśmy się tylko pożegnać, bo już jest późno i Laura idzie.
Jem takie.
Laura sobie kupiła batonika. Idziemy się kąpać, kolację i spać. Jestem mega zmęczona. Dziękuję Wam za dzisiaj.
Ja nie.
Dziękuję Wam za dzisiaj. Pozdrawiam Was do jutra. Mam nadzieję, że do jutra. Pa.
Pa.